Hej, witajcie w dzisiejszym filmiku na kanale Śladami Psich Łap. Ja już ten filmik nagrywam trzeci raz, ponieważ zawsze coś się dzieje z internetem i on coś tam się zacina i taki, no, słabej jakości. I dlatego nagrywam go dla was trzeci raz i chcę tak trochę teraz sprężyć, ponieważ zajęło mi to już jakieś piętnaście minut nagrywanie trz-, dwa razy tego filmika. I, i jeszcze też was przepraszam za ten właśnie słaby, yy, ten słaby po prostu, za słabą jakość, ponieważ ja mam tutaj okno, a pada u mnie deszcz. Tu mój pies mnie oczywiście prosi o coś, co zobaczycie za niedługo w tym filmiku. Ale okej. Pierwszą rzeczą, jaką kupiłam mojemu psu i po jaką wybrałam się do tego zoologicznego, są to te granulki tej karmy. Tu wam pokażę, jak one takie są wielkości. I to jest ta karma, ja kupuję właśnie zawsze na, mm, na wagę. I tutaj właśnie jest, to jest ta junior, no już przestań mnie prosić. To jest ta junior i ma czterdzieści dwa procent mięsa z kurczaka i bardzo, ja chyba zapłaciłam za nią za chyba jakieś sześć złotych, sześć pięć złotych za pół kilo. I Max nawet ją lubi, o, tu widzicie, i mam tutaj ją. I to jest ta właśnie rzecz, po którą poszłam, ale oczywiście ja zawsze coś dla Maxia muszę kupić innego, bo on zawsze chciałby, o, okej, coś zjeść, jak przyjdzie. Tu widzicie Maxia na filmiku pierwszy raz. On tu już prosi o smakołyki, ale na razie nie ma. E, I pokażę wam teraz pierwszą rzecz smakołyków. To jest taki talarek z sto procent mięsa kurczaka i żółty serek. Ja kupiłam chyba w Psim Szoku dla Mii, jeśli się nie mylę. Kupiłam właśnie w Psim Szoku i nie wiem, czy to mi smakowało, czy nie, ale Maxiowi widzicie... O, czekajcie. No jeszcze, czekaj, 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 czekaj. I to kosztowało sześćdziesiąt groszy też na sztuki. Czekajcie, urwam kawałek nasz. No masz. Widzicie? Maksik już zjadł. No, na razie nie ma. Ugryzł sobie kawałek. No nie, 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 nie. Nie, bo muszę... O, czekajcie chwilę. Ja musiałam go postawić tutaj na chwilę. Co was przepraszam. Ale on by mi tutaj wszystkie smakołyki zjadł, zanim wam pokazała. I nie byłoby za fajnie. No dobra, już masz tą, tą... Już tyle. Ej, przestań. Koniec, masz. Spokój. No okej, <laughs> potem yy, przepraszam za to właśnie, co teraz zrobiłam z Maxiem, czyli dawałam mu te smakołyki, ale on mi spokoju nie da, tak mnie teraz tu prosi. Przestań. Yy, kupiłam takie rolatki, dwie, po pięćdziesiąt groszy, też właśnie na sztuki. Yy, także yy, też bardzo fajne są. Max już zjadł, zjadł jedną i właśnie on też je bardzo lubi, one są coś w stylu tych sandwiches Brit. Jejku. Dobra, koniec już. Yy, potem kolejną rzeczą, którą kupiłam, to jest ten paseczek Oxford. Jak wiecie, Max bardzo go lubi, to jest jego prawie ulubiony przysmak. I to ma sto procent mięsa. Ja nie wiem szczerze, jakim to jest mięsem, bo to potem nie piszę za bardzo.
No i po prostu to kupiłam, bo, bo tak myślałam, że no na pewno zje znowu. Potem y, kupiłam taki patyczek, on jest takim nadzieniem. To jest taka, coś w takiej formie takiej śruby jakby, widzicie? I to ma takie mięsko. I Max to jest takie miękkie, o widzicie, można to wyginać. Max to bardzo lubi i to kosztuje złoty osiemdziesiąt na sztuki. I potem ostatnią rzeczą, którą kupiłam, jest taki patyczek na świeży oddech. On pięknie pachnie miętą, bardzo ładnie. Max ma teraz troszkę nieświeży oddech. Yy, właśnie. Ma troszkę nieświeży oddech i Mia też to kiedyś miała i tak jakby przetestowała to dla nas. Niestety mi to nie smakowało za bardzo. No ale Maxiowi zaraz zobaczymy, czy zaraz, yy, potem zobaczymy, czy będzie mu to smakowało. No, mam nadzieję, że będzie. Ja już widzicie, tutaj idę, wszystko mu daję, co on chce. Wszystkie smakołyki już prawie mi zjadł. Dobra, już koniec. To już był koniec. Yy, no i to właśnie już na tyle z rzeczy, które kupiłam. Ja tu wam pokażę to, co kupiłam. Raczej resztki tego, co kupiłam, bo już mój pies niestety yy, załapał się i zjadł już trzy przysmaki, prawie całe. Ale to wam pokażę. A? A, tak kupiłam. Jeżeli filmik wam się podobał i chcecie więcej takich filmików lub chcecie, żebym coś dla was przetestowała właśnie na, na wizji, to po prostu napiszcie to w komentarzu i zapraszam was też na naszego fanpage'a. Jeżeli chcecie link, to postaram się dać go w opisie. I to już na tyle w dzisiejszym filmiku. Jeszcze na ostatek zobaczcie sobie, jak Maksio wcina ten smakołyk. Do zobaczenia, pa pa!